Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party.
Witam was serdecznie. Podniecony trochę jestem dzisiaj, ponieważ jutro jadę w trasę ciężaróweczką. Marka samochodu, bo pytacie, MAN. Będziemy łódki wozić, znaczy jutro jedziemy Ostróda, potem do Szwajcarii, tam dwie zrzutki i lecimy na pusto do Holandii, po domki holenderskie i do domu. Nowym jedziemy manem, 11 tysięcy przebiegów w automacie. Tyle mogę na ten temat powiedzieć. No dzisiaj zadzwoniłem tam i od razu było praktycznie z marszu. Jutro 10 rano wyjazd, czyli we wtorek stawiam się w firmie na bazie i jadę, nie? Jadę na początku kierowcą, żeby pokazał mi, jak wszystko tam pozabezpieczać. Te domki holenderskie, raczej nie będzie nic skomplikowanego, ale papiery jak tam wypełnia, tachograf, to tam też będzie raczej żadnego problemu. Na razie będziemy te kółeczko robimy podwójnie, także jak we wtorek wyjedziemy, no to w piątek w nocy, w sobotę ewentualnie w domu będę wsiadał pewnie już, dadzą mi tam swoją ciężarówkę i będę jeździł swoim autkiem. No zobaczymy, jakie to autko, czy DAF, czy MAN, czy co, no zobaczymy. Wszystko się okaże, także czekajcie na filmy, na Facebooku będę dodawał zdjęcia. W Niemczech mam internet, to pewnie na bank jakieś dodam zdjęcie zestawu. No i tyle, nie? Taka sytuacja. Wczoraj dodawałem, że nikt nie dzwoni, a dzisiaj już dodaję, że był telefon wykonany przeze mnie i sytuacja opanowana, jedziemy w trasę. Także zajebiście, jedwabiście. Pozdro!
Hanukkah, oh Hanukkah, come light the